Gdy mówimy o zmianach klimatu, bardzo trudno nam je sobie wyobrazić, no bo nie mamy takiej wyobraźni, która pozwoliłaby po prostu ogarnąć skalę takich wydarzeń. W dwa tysiące dziesiątym roku w Pakistanie wylała rzeka Indus. czternaście milionów ludzi straciło wtedy domy. czternaście milionów ludzi. Ja tam byłem kilka lat później i widziałem kraj, który cały czas próbuje się podnieść z tej tragedii. Terytorium tego obszaru, nie wiem, w wielkości jednej trzeciej Polski i wszystko zdewastowane. A powodzie to jest tylko jedno z bardzo wielu i bardzo różnych ekstremalnych zjawisk pogodowych, na które się musimy przyszykować. Wiele osób na całym świecie cierpi z powodu nasilających się z każdym rokiem nawałnic, fal upałów czy powodzi właśnie. Od czasu rewolucji przemysłowej średnia temperatura na powierzchni Ziemi wzrosła o około jeden stopień Celsjusza, a wzrost ten można przypisać emisjom gazów cieplarnianych wynikających z działalności człowieka. Wraz ze wzrostem temperatury obserwujemy również zmianę w występowaniu zjawisk ekstremalnych. I tu mamy właśnie huragany, cyklony, powodzie, fale upałów, susze, nawalne opady. A w ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat obserwujemy znaczący, kilkukrotny wzrost ich liczby, zarówno na świecie, jak i w Europie. Ale jaki dokładnie wpływ na zjawiska pogodowe ma globalne ocieplenie? Jakie konsekwencje dla naszego życia mogą mieć zjawiska ekstremalne? Na te pytanie postaram się odpowiedzieć razem z moim gościem, Michałem Marcinkowskim, hydrologiem, ekspertem Instytutu Ochrony Środowiska. Michał, opowiedz nam może najpierw, jak wzrost temperatury przekłada się na zjawiska pogodowe. Od tego zacznijmy.
Rosnące temperatury powietrza i oceanów wpływają na obieg wody w przyrodzie. Wzrost temperatury oddziałuje na tempo parowania z gleby, roślin czy zbiorników wodnych. Może mieć bezpośredni wpływ na częstotliwość i intensywność susz. Co więcej, cieplejsza atmosfera może pomieścić więcej pary wodnej, co zwiększa ryzyko występowania opadów nawalnych.
Czyli tak zwanych oberwań chmury, tak? To, co my kojarzymy z terminem oberwanie chmury. Leje bardzo dużo, bardzo krótko, bardzo szybko, wszystko spływa i nie da się tej wody zatrzymać.
Dokładnie tak.
Mhm.
I warto tutaj pamiętać, że szacuje się, iż obecnie w atmosferze znajduje się znacznie więcej pary wodnej, o cztery procent więcej niż jeszcze czterdzieści lat temu.
Mhm. No dobrze, ale te, czy te zjawiska, o których mówisz, wcześniej na Ziemi nie występowały? Wcześniej, tu mam na myśli przed erą przemysłową, zanim jeszcze ta nasza działalność przyczyniła się do wzrostu średniej temperatury powietrza. Przecież to zawsze się zdarzało.
Oczywiście, że tak.
Mhm.
Zmiany klimatu nie powodują nam żadnych nowych zjawisk, natomiast zmienia się ich intensywność czy częstotliwość, a także miejsce występowania. Obecnie są one częstsze, występują na terenach, na których do tej pory ich się nie spodziewaliśmy.
Na przykład w Polsce mamy tornada, trąby powietrzne, wcześniej ich nie było.
Tak, praktycznie co roku, szczególnie w tym okresie letnim, w mediach mamy szereg informacji o, o różnych zjawiskach ekstremalnych, których prawdopodobnie nasze babcie nie znały.
I to wszystko przez wzrost temperatury.
Dokładnie tak.
Mhm.
Najnowszy raport Międzyrządowego Zespołu do Spraw Zmian Klimatu wskazuje, że każde dodatkowe pół stopnia Celsjusza ocieplenia powoduje bardzo wyraźny wzrost intensywności i częstotliwości występowania fal upałów, opadów nawalnych, a w niektórych regionach również susz.
A do czego można by było ten stan porównać?
Wyobraźmy sobie, że gramy w grę planszową, mamy kości i jedną ze ścianek takiej kości dodatkowo obciążymy.
Mhm.
Wówczas liczba oczek zaczyna nam wypadać częściej.
Znaczy jedna ścianka się będzie częściej pokazywać niż inna, tak?
Tak, do, dokładnie tak.
Mhm.
W naszym przypadku tym ciężarkiem zaburzającym są gazy cieplarniane, na przykład dwutlenek węgla. W kontekście globalnego ocieplenia oznacza to, że zwiększenie temperatury na Ziemi zwiększa szanse na wystąpienie zdarzeń ekstremalnych.
No dobrze, ale jakie konsekwencje ma ta rosnąca siła i częstotliwość występowania zjawisk ekstremalnych? W jaki sposób te makroprocesy globalne wpływają na nasze życie, takie codzienne, moje, twoje, każdego z nas?
Konsekwencje zjawisk ekstremalnych są zróżnicowane w poszczególnych regionach świata. Wynika to między innymi z uwarunkowań przyrodniczych, poziomu zamożności społeczeństw oraz podejmowanych działań prewencyjnych. Zjawiska ekstremalne co roku przyczyniają się do śmierci tysięcy ludzi. Niszczą infrastrukturę, budynki, utrudniają dostawy energii i wody. Z tego powodu tak ważna jest ich obserwacja, dokładna analiza ich przyczyn, przebiegu i skutków. Powodzie, susze czy nawalne opady niosą ze sobą również dotkliwe konsekwencje gospodarcze. Na świecie wzrasta wysokość strat finansowych spowodowanych wystąpieniem tego typu zjawisk. Z badań Instytutu Ochrony Środowiska wynika, że z powodu zjawisk ekstremalnych Polska traci rocznie średnio sześć miliardów złotych, a w sumie w ciągu niespełna dwóch dekad zjawiska ekstremalne spowodowały ponad sto miliardów złotych strat finansowych. Do sektorów najbardziej wrażliwych na występowanie ekstremów należą rolnictwo, infrastruktura, czyli uszkodzenia dróg, mostów, budynków komunalnych oraz gospodarka wodna. Uszkodzeniu ulegają zapory czy wały przeciwpowodziowe.
No dobrze, ale czy wiedza, jaką my zdobywamy o klimacie, o zjawiskach ekstremalnych, ma jakieś praktyczne przełożenie? No bo z jednej strony wiemy coraz więcej na temat tego, co nas czeka, ale czy to nam pozwala się na to w jakikolwiek sposób lepiej przygotować?
Tak, oczywiście.
Mhm.
Poznając zależności funkcjonujące w środowisku, możemy proponować określone działania, które mogą przyczynić się do spowolnienia ich występowania. Co więcej, jesteśmy w stanie wskazać niezbędne działania adaptacyjne. Mam tutaj na myśli konkretne działania umożliwiające przystosowanie się do skutków y, zmian klimatu. Warto, abyśmy pamiętali, że mimo podjęcia wszelkich działań nie zatrzymamy tych zmian z roku na rok. One będą dalej postępowały. Natomiast to, co możemy zrobić, to spowolnić ich przebieg. Podejmowanie działań adaptacyjnych ma szczególne znaczenie w przypadku obszarów wrażliwych na zjawiska ekstremalne.
Na przykład w miastach.
Dokładnie tak. W miastach mamy drogi, dachy, place, czyli wszelkiego rodzaju powierzchnie nieprzepuszczalne, na których woda nie ma możliwości infiltrować w głąb ziemi w sposób naturalny. To one są właśnie szczególnie narażone na skutki intensywnych opadów, powodujących lokalne podtopienia, a tym samym utrudnienia w normalnym funkcjonowaniu miasta. Tego typu powierzchnie w połączeniu z wzrastającymi temperaturami sprzyjają również powstawaniu tak zwanej miejskiej wyspy ciepła. Woda czy zieleń, na przykład ogrody deszczowe, studnie chłonne czy też zielone dachy, mogą skutecznie łagodzić negatywne oddziaływania zmian klimatu. Pozwalają one obniżyć temperaturę, zwiększyć wilgotność powietrza oraz zatrzymać nadmiar wody w miejscu wystąpienia opadu. To bardzo ważne z punktu widzenia gospodarki wodnej. Powinniśmy właśnie dążyć do ograniczenia ilości wody, która nam odpływa z miasta, na rzecz zatrzymania jej na obszarze miasta i wykorzystania.
Niebezpieczeństwo związane z ekstremami pogodowymi naprawdę dotyczy nas wszystkich. Ta grafika pokazuje falę upałów, jaka nawiedziła Europę w dwa tysiące trzecim roku. Kiedyś byłoby to zdarzenie bezprecedensowe, ale ostatnio staje się coraz częstsze. Pięć najcieplejszych okresów letnich w Europie od tysiąc pięćsetnego roku zdarzyło się w dwudziestym pierwszym wieku. Wraz ze wzrostem średniej temperatury wzrasta też częstotliwość występowania temperatur ekstremalnie wysokich. Jeżeli nie zaczniemy działać, to już za dziesięć lat takie temperatury mogą stać się normą.
Tomek, pomyślałem, że dla lepszego zobrazowania naszego przykładu z kośćmi odnoszącymi się do częstotliwości występowania zjawisk ekstremalnych, spróbujemy zagrać w tę grę.
Okej. Jakie zasady?
Jeżeli wyrzucisz i na naszych kościach wypadnie albo burza, albo wichura, będzie to oznaczało wystąpienie zjawisk ekstremalnych na planecie.
Okej. Środek lipca <laughs> najwyraźniej. Samo słońce. Wszystko w porządku na razie.
Mamy klimat umiarkowany.
Mhm.
A teraz zróbmy sobie małą zmianę i weźmy kości, które już wiedzą o zmianach klimatu, o wyższym stężeniu gazów cieplarnianych w atmosferze. Zobaczymy, czy to nam coś zmieni w wynikach.
Okej.
No, wiatr. Więc rozumiem, że już blisko wichury.
No, coś nam się zaczyna zmieniać.
Tak.
Nawet dużo.
Chłopaki, możemy coś z tym zrobić, proszę? Czy ktoś może wyłączyć? Dziękuję bardzo. Nagrywamy to jeszcze? Wyłączenie klimatu na Ziemi nie wchodzi w grę, no bo to się równa z końcem życia na naszej planecie. Ale możemy wyłączyć fałszywe przekonania dotyczące globalnego ocieplenia i rozpocząć działanie, do czego zresztą Was bardzo zachęcam. Jeszcze mamy trochę czasu, żeby posprzątać bałagan, jaki zrobiliśmy na Ziemi.